Odcinkiem zapraszam Was na super serwer Jurassic World Polska. Link macie w opisie. Dzisiaj oceniamy sobie, no i ogólnie oglądamy i robimy analizę króciutkiej zapowiedzi do czwartego sezonu Obozu Kredowego. Najpierw sobie obejrzymy i potem dopiero będziemy analizować. Co nam się rzuca w oczy? No na początku oczywiście data, czyli grudzień, czyli 3 grudzień. No myślę, że to dosyć fajna data. Potem w oczy rzuca nam się wyspa, tropikalna wyspa. Pewnie od razu myślicie o Sornie, jednak tutaj się jeszcze coś pojawia. Widzieliście to? Przewinę. Gdzieś tu. A nie? Troszeczkę dalej. Nie. Znowu źle. Znowu źle. O. Może uda mi się zatrzymać. O. Jeszcze tutaj. O. Widzicie? Jest pustynia. A na Sornie raczej pustyni nie ma. I tutaj pisze nowa wyspa. Wiem, że to może znaczyć, że dla tych obozowiczów nowa, ale może to jest w ogóle jakaś nowa wyspa. Lub Isla Muerta. Bo na Iśle, <laughs> po prostu na tej wyspie Muerta były pustynie i takie cieplejsze klimaty. Więc no może. I co dalej? No raczej nic tutaj się nie dzieje, jedynie pojawia się znaczek. Czy tutaj coś widać? Za bardzo nie, więc jedynie co, to mogę powiedzieć, że wydaje mi się, że czwarty sezon będzie albo na Sornie, albo na Muercie, albo na zupełnie nowej wyspie. Co by było również ciekawe. Mam nadzieję, że będzie to coś ciekawego. Oraz mam taką malutką teorię. Co jeżeli oni, bo wiecie, obóz kredowy ogólnie opiera się na hybrydach i tak dalej, bo tam był Scorpio Rex, Indominus. Co jeżeli oni dotarną, po prostu przypłyną na jakąś wyspę i na tej wyspie będą hybrydy dinozaurów? Ale poczekajcie, chodzi mi o to, że tam mogą być jakieś prototypy Bo wiecie, powiedzmy, robili jakieś no, próby zrobienia Indoraptora i wychodziły im jakieś dziwadła. No i zamiast ich po prostu no, zabijać, to dawali je gdzieś. Bo wiecie, w przyszłości mogli je na przykład sprzedać za dużą kasę i na przykład dawali je na jakąś po prostu wyspę. Więc co jeżeli na tej wyspie, gdzie oni dopłyną, będą właśnie prototypy Indoraptora, Indominusa? To by było naprawdę ciekawe. Przez ten czas, co po prostu wleciał już ten króciutki skrawek, powiedzmy, zapowiedzi, to nasłuchałam się dosyć dużo teorii o tym. Znaczy, praktycznie dowiedziałam się o tym niedawno, ale kilka osób powiedziało swoje zdanie. I ja właśnie jakby spróbowałam to też powiedzieć trochę teraz po swojemu, bo też mam <laughs> swoje małe teorie. No i co? Wyanalizowałam to. I tak, to już chyba będzie koniec. Ja was żegnam i idę na film oglądać do właśnie tego świetnego Discorda Jurassic World Polska, bo właśnie tam co jakiś czas są seanse filmowe typu Jurassic World, Jurassic Park i tak dalej. Normalnie możecie sobie obejrzeć na Discordzie z innymi. Więc co? Ja lecę na film i was zostawiam z tym króciutkim odcinkiem. To co? Pa, pa!